Witaj w lekcji drugiej, w której przyjrzymy się bliżej przedimkowi określonemu the. Zacznijmy od tego, że zastosowań przedimka określonego the jest całkiem sporo i w tej lekcji przedstawię Tobie najważniejsze z nich. Ale jak wspomniałem na wstępie, jeśli oczytasz i osłuchasz się żywego języka angielskiego, to nabierzesz wprawy z przedimkami i przy wystarczającej dozie nasiąknięcia tym językiem będziesz w stanie intuicyjnie wstawiać przedimek określony the tam, gdzie jest on potrzebny. Zatem zaczynajmy. Przedimek the stawia się przed rzeczownikami żywotnymi w liczbie pojedynczej oraz w liczbie mnogiej, bez znaczenia na to, jakiego są one rodzaju, czy to żeńskiego, męskiego, czy nijakiego. Ważne jest to, że te rzeczowniki są już znane naszemu rozmówcy, znane na przykład z kontekstu. Dla przykładu, przedimek the stawiamy zarówno przed tą pojedynczą i konkretną, znaną nam dziewczyną, jak i przed tymi konkretnymi, znanymi nam już dziewczynami. Zarówno przed tym jednym i konkretnym, znanym nam chłopcem, jak i przed tymi konkretnymi, znanymi nam już chłopcami. Podobnie, gdy mówimy o tym konkretnym dziecku, opisanym we wcześniejszych zdaniach oraz o tych konkretnych i wspomnianych w naszych poprzednich wypowiedziach dzieciach. Tak samo jest z rzeczownikami żywotnymi, do których należą nazwy zawodów czy zwierzęta. I mam nadzieję, że widzisz już tu schemat, a jeśli nie, to popatrzmy na kilka przykładów pełnych zdań. W zdaniu Where did the girls go? Pytamy, gdzie poszły te dziewczyny, o których nasz rozmówca wie, bo na przykład przed chwilą je widział lub o nich mówiliśmy. A w zdaniu Trust me, Peter is the boy you were looking for. Nasza rozmówczyni dokładnie wie, o którego Piotra chodzi. Zaś w zdaniu I think the kids need to go to sleep now informujemy naszego rozmówcę, że te dzieci, które nasz rozmówca zna, muszą teraz iść spać. Z kolei w zdaniu Most of the bankers are rich people mówimy o zawodzie, który znany jest praktycznie każdemu człowiekowi. A w ostatnim zdaniu Who let the dogs out? Pytamy o to, kto te psy wypuścił, gdyż zapewne nasz rozmówca widział lub słyszał te konkretne psy.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, wykup subskrypcję do pełnej wersji tego kursu na stronie www.akademiakursów.com.